W kolejnym odcinku z serii Gołębnik. Dzisiaj będziemy nagrywać... O, zobaczcie, jak już wariuję z butelką. Dzisiaj będziemy nagrywać gołębnik, tak jak zawsze. Dzisiaj do, do mnie mój kuzyn przyjeżdża, pomagać będziemy w gołębniku. Dzisiaj mamy plany na wiosnę już, będziemy może wapnować. Wapnować pomieszczenie, odkażać i tak dalej, żeby wiosną miały już po prostu od, odbakterione, od, od, odkażone i tak dalej. Yy, wiecie, jak to się robi się w hodowli, nie? Trzeba dbać o te nasze gołąbki, o te nasze zwierzątki, żeby po prostu nie pozdychały. Ale no też y, trzeba je po prostu tak dbać, żeby po prostu... O, zobaczcie, o. Już czekają. Ale dzisiaj będą bez tego, bez jedzonka. Tam. Dzisiaj będą bez jedzonka, więc... Patrzcie, jak wapno wypłynęło do gołąbków. Hop, haj, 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 haj. Poleciały wszystkie. Teraz sobie siedzą ładnie już gołąbki, o. O. Więc będzie dzisiaj akurat krótki odcinek, bo to tylko z oddzierania gołębnika, bo mamy jeszcze lekcje tam do zrobienia i tak dalej. Ale pamiętajcie, łapa, subik, mile widziany, więc nie zapomnijcie do tego ziomka, do tego ziomka dostawić łapencji i tego, do tego samczyka ładnego subskrypcji i łapencji. Więc patrzcie, jak, jaki ładny gołąbek, o, zobaczcie, co robi. Hop, daj, hop, hop, daj, jeszcze wyżej, hop. Brawo, widzicie, jak się mnie słucha? To jest tak gołąb wyszkolony, że zaraz wam coś pokażę. Patrz, może jak mi się uda, to patrzcie to. Chodź. Chodź tu. Ała, kurde, ale mi czasu łamie. Daj, chodź tu. Chodź, daj, patrz. Patrzcie. Patrzcie. Po prostu jak anioł lata. Ten gołąb. Może bym zrobił to nagrał, po prostu bym w slow to nagrał, ale no wiecie, jak to jest, nie? Yy, tak jak dzisiaj byśmy musieli tutaj wszystko tu przekopać. Wszystko to zboże całe przekopać byśmy musieli. Bo zboże zaczyna rosnąć, ale co tam, no zobaczcie, jak tam bałagan jest. Więc yy, dzisiaj będziemy z majsterem tutaj robić.
Porządki. I plany na wiosny, yy, no może jutro wam nagram, jak co będziemy robić. Mały odcinek też wam zrobimy, albo dłuższy trochę niż mały. Więc trzymajcie się, pozdrawiam i piszcie w komentarzach, czy się filmy podobają, czy nie wiem, czy byście chcieli, żeby na wasz kanał weszedł i zasubskrybował wasz kanał, więc trzymajcie się, mordki, i pozdrawiam, na razie.